Dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj przygotujemy szybki i bardzo smaczny obiad. Barszcz z botwinki. Jest to bardzo smaczna i prosta w przygotowaniu zupa. Podawany z gotowanym jajkiem i podsmażonymi ziemniakami lub chlebem będzie doskonałą propozycją na szybki obiad. Składniki do przygotowania barszczu. Duży pęczek oczyszczonej botwinki, dwie średnie cebule, 50 g boczku pokrojonego w drobną kostkę, około 500 g kiełbasy wędzonej typu wiejskiego, 2-3 łyżki soku z cytryny, 3-4 listki laurowe, kilka kulek ziela angielskiego, 1-2 ząbki czosnku, 2 łyżki koperku, 2 łyżki śmietany, pieprz i sól do smaku, około 2 łyżeczek mąki do zaprawienia śmietany. Boczek podsmażam na patelni. Kiełbasę zalewam wodą i gotuję. W czasie, kiedy boczek się podsmaża i kiełbasa się gotuje, przygotuję botwinkę. Odcinam małe buraczki. Jeżeli botwinka nie ma buraczków, można dokupić jeden mały buraczek. Można też buraczki pominąć. Liście na razie odkładam, obieram buraczki i kroję w kostkę. Posiekane buraczki wsypuję do garnka z kiełbasą. Cebulę kroję w ćwierć plasterki i dodaję do podsmażonego boczku. Wyrównuję liście botwinki, tak żeby ogonki zaczynały się na jednej wysokości. Odcinam liście i siekam ogonki na kawałki o długości około pół centymetra.
Liście kroję w paski o szerokości około 1 cm. Przecinam liście prostopadle, żeby skrócić paski liści. Do garnka z kiełbasą dodaję przyprawy i doprawiam lekko solą i pieprzem. Botwinkę mam już przygotowaną. Teraz zrobię zaprawę ze śmietany i mąki. Dolewam odrobinę wody, żeby rozrzedzić zaprawę. Od czasu do czasu mieszam cebulę z boczkiem. Zostawiam lekko uchyloną pokrywkę, żeby cebula ładnie się przyrumieniła. Po około 15 minutach dodaję ogonki botwinki i gotuję kolejne 5 minut. Podsmażoną cebulkę odstawiam na razie na bok. Po 5 minutach dodaję liście botwinki i cebulę z boczkiem. Wsypuję koperek i zaprawiam barszcz śmietaną. Wciskam około 2-3 łyżek soku z cytryny. Doprawiam ostatecznie solą i pieprzem. Gdy barszcz się zagotuje, jest gotowy do podania. Bezpośrednio na talerzu można dodać łyżkę słodkiej śmietanki. Barszcz będzie miał wtedy piękny, jasno-różowy kolor. Pyszny obiad w 30 minut mamy już gotowy. Bardzo smaczny, lekko kwaśny barszcz z botwinki będzie doskonale smakował z podsmażonymi ziemniakami lub z chlebem. Serdecznie polecam. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.